Drugie targi ogrodnicze, sądeckie targi ogrodnicze i po raz kolejny widzimy tutaj stoisku Parku M. Co Was skłoniło do udziału w targach?
No, czujemy się niejako tutaj zobowiązani uczestniczyć w takich targach. Jesteśmy jedną z największych firm w Polsce, która realizuje, wykonuje parki, ogrody w całej Polsce i trudno, żebyśmy się nie pojawili tutaj u nas lokalnie na targach jako Park M.
Niewiele osób sobie zdaje sprawę, że robicie przedsięwzięcia, które tak naprawdę wymagają bardzo kompleksowego podejścia, tak? Macie chyba 6 pionów, tak? Które się zajmują realizacjami. Jak to wygląda?
Mamy 6 pionów wykonawczych, od architektów, tutaj mamy pion budowlankę, parki i ogrody, produkcję roślin, centrum ogrodnicze. Także sporo się u nas dzieje i niewiele, nie do końca wszyscy o tym wiedzą, dlatego tutaj się pojawiliśmy, żeby pokazać między innymi nasze realizacje. Realizacje można nasze obejrzeć również na stronie internetowej park-m.pl, także zapraszamy serdecznie.
Dodatkowo macie, co też warto przypomnieć, swoje zaplecze, jeśli chodzi o sadzonki i drzewka, i krzewy, i wszystko można u Was znaleźć. Gdzie to jest?
W Starym Sączu zapraszamy, mamy tam produkcję roślin nieopodal ołtarza papieskiego oraz centrum ogrodnicze, gdzie każdy coś znajdzie dla siebie do ogrodu, czy balkonu, czy do domu nawet. Także zapraszam.
Gdy piszemy o Parku M, to piszemy o wielkich realizacjach we Wrocławiu, w Warszawie, Ogrody Królewskie, ale nie zapominajmy, że równie chętnie wspieracie takich naszych miejscowych, prawda? Jeśli chodzi o czy projektowanie, czy wykonawstwo, prawda? Jak to wygląda?
Tak, jeżeli chodzi z takich dużych projektów, teraz za niedługo będzie otwarcie, zamknęliśmy już drugi ogród dolny na Zamku Królewskim w Warszawie, także w maju już będzie otwarcie takie oficjalne, a lokalnie tutaj robimy rewitalizację Parku Dukieta w Krynicy, także też zapraszamy, jak już będzie oficjalne otwarcie całkiem za niedługo, to zapraszamy.